Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Adam Andruszkiewicz, poseł Prawa i Sprawiedliwości, kandydat do Europarlamentu z okręgu podlasko-warmińsko-mazurskiego. Miejsce numer 3 jest naszym dzisiejszym gościem w poranku Siódma9. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
W ostatnim czasie, panie pośle, na stronie Polskiej Agencji Prasowej pojawiła się fałszywa depesza o mobilizacji w Polsce. Uwierzyłby pan poseł w tę informację?
No, przyznam szczerze, że ten atak był niezwykle groźny, dlatego że Polska Agencja Prasowa jest uznawana za powszechnie rzetelne źródło informacji. Zatem to nie był jakiś tam portalik, załóżmy komercyjny, gdzieś tam założony na szybciutko, tylko to była depesza właśnie z PAP-u, gdzie Polacy są przyzwyczajeni, ale także media przecież korzystają z depeszy papowskich, że są to rzetelne źródła. Także tutaj niestety ten rosyjski atak, który się powiódł, mam tutaj niestety też jakieś pretensje do Ministerstwa Cyfryzacji obecnego pod rządami Platformy, że tego odpowiednio nie zabezpieczyło. No, był groźny na pewno.
No właśnie, jak można było temu zapobiec? Pytam jako byłego wiceministra cyfryzacji.
No tutaj zdecydowanie musi być współpraca na linii chociażby takich instytucji jak NASK, który ma pod sobą pion cyberbezpieczeństwa, ten cywilny, ale również oczywiście wojskowych służb, które również cyberbezpieczeństwem się zajmują. No i jakby tutaj panowie nie mogąc, jakby nie, oczywiście nie można uchylać kuluarów, bo to są kwestie ściśle tajne, ale no, panowie i panie, które pracują w cybersłużbach, najczęściej tego typu ataki są w stanie zablokować. Natomiast jak widzimy tutaj, no ten atak się powiódł, widocznie zabezpieczenia papowskie są niewystarczające, mówiąc wprost, skoro tego typu atak został tutaj skutecznie przeprowadzony. Pytanie również, czy nie ma to w związku z tym, że władza siłą przejęła te instytucje medialne, tak jak TVP, PAP również. I z tego co wiem, no przecież postawiła wiele z tych instytucji w tak zwany stan likwidacji. Ich sytuacje finansowe i budżetowe są niepewne, pracownicy się boją na co dzień, czy utrzymają pracę. To na pewno nie sprzyja dobrej pracy i dobremu zabezpieczeniu tych instytucji niezwykle ważnych, bo przecież źródło informacji jest tutaj bardzo mocne. Takie media publiczne jak TVP czy radio, ale również oczywiście Polska Agencja Prasowa muszą być instytucjami, które są mocno dotowane, ponieważ niejako jest to infrastruktura krytyczna, ponieważ instytucje państwa, jakimi są chociażby media publiczne, są, tak jak powiedziałem wcześniej, postrzegane powszechnie jako rzetelne źródło informacji. Jeśli tam coś się pojawia, no to ludzie uważają, że to jest prawda. W związku z tym,
Ale rząd uważa, że zareagował w tej sytuacji dobrze, szybko.
no ja bym polemizował, no pani redaktor, powiem tak z własnego doświadczenia. Takie ataki mają miejsce praktycznie na co dzień. Nie słyszymy o nich dlatego, bo zazwyczaj są blokowane. Słyszymy o nich dopiero wówczas, kiedy się udały. Ten się niestety udał.
Teraz pada pytanie, czy po eurowyborach te ataki się gdzieś tam zmniejszą, czy to wszystko wróci do normy, czy to się ustabilizuje, bo słyszymy, że Rosja atakuje właśnie w tym momencie, tym gorącym momencie przed eurowyborami. Możemy liczyć, że po będzie spokojniej?
Nie podzielam tego optymizmu, niestety pewnie, dlatego że ta pełnoskalowa wojna, która się toczy na Ukrainie i położenie Polski jako strategiczne położenie, bo Polska jest hubem obecnie od początku konfliktu dla Ukrainy, powoduje, że Rosja jest żywotnie zainteresowana destabilizacją państwa polskiego. I uważam, że ten presja migracyjna na granicy z jednej strony naszą, tutaj w województwie podlaskim, z drugiej strony chociażby ataki w cyberprzestrzeni będą intensyfikowane tak długo, jak długo będzie się toczyła pełnoskalowa wojna na Ukrainie.
No właśnie, tych ataków hybrydowych jest coraz więcej, także na granicy z Białorusią, dlatego też szef MSWiA wprowadza zakaz przebywania w obrębie tych 27 miejscowości. Macie taką satysfakcję, że teraz obecny rząd praktykuje te wszystkie zadania, które praktykowaliście i wy?
Wypadałoby się wycofać, jeśli chodzi o pana Tuska i jego drużynę, z tego, co wówczas mówili. Ponieważ kiedy budowaliśmy zaporę chociażby, kiedy wprowadzaliśmy również stan wyjątkowy na granicy, to polityczna reprezentacja Platformy Obywatelskiej bardzo mocno nas atakowała, głosowała przeciwko tym rozwiązaniom, a posłowie tej formacji jeździli do województwa podlaskiego i przeszkadzali w pracy naszym żołnierzom, funkcjonariuszom Straży Granicznej. To była bardzo duża pomyłka, to był wręcz, można powiedzieć, cios w plecy, które nam wtedy zadawali w czasie, kiedy my tę granicę musieliśmy twardo bronić. Ale jak ja dzisiaj rozmawiam w czasie swojej kampanii także do Parlamentu Europejskiego, kiedy spotykam się z mieszkańcami także województwa podlaskiego i warmińsko-mazurskiego, bo to również jest przecież region przygraniczny, to mieszkańcy no właśnie nie bardzo wierzą obecnej ekipie. Pamiętają to, co wtedy mówiła i to nie przydaje wiarygodności.
No właśnie, słyszymy o tym najnowszym programie Tarcza Wschód. Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier, mówi, że to jest największy, najmocniejszy program po 1945 roku. Wierzy pan w to?
Radiosłuchacze
Uśmiecha się pan.
nie widzą, ale do pani redaktor się uśmiechnąłem, zważywszy na fakt, że ja wiem, jakie środki są potrzebne do budowy prawdziwej infrastruktury militarnej, obronnej. Absolutnie 10 miliardów złotych są to środki dalece niewystarczające. Nie ma możliwości, żeby zbudować za 10 miliardów skutecznej obrony całej granicy wschodniej.
Donald Tusk chce, żeby było to finansowane przez Unię Europejską.
Ja się bardzo cieszę. Oczywiście, że trzeba tutaj pozyskiwać środki zewnętrzne. Ja jako poseł naszej ziemi będę zawsze głosował. Wbrew Platformie przecież to ona inaczej robiła, ale ja zawsze będę głosował za każdym rozwiązaniem, które wzmacnia naszą granicę, bez względu na to, kto rządzi, bo to jest nasz interes państwowy i tutaj nie ma miejsca na jakieś takie partyjne gierki. Ale nie mówmy też Polakom, że 10 miliardów złotych wystarczy, żeby zabezpieczyć granicę wschodnią. Nie wystarczy. To jest może jakiś kroczek w dobrym kierunku, ale tak pieniądze muszą być tu i teraz i znacznie większe.
Ale jako Prawo i Sprawiedliwość jesteście zadowoleni z tego, że Platforma Obywatelska kontynuuje to, co wy zaczęliście, czyli chce wzmacniać, chronić granice Polski?
Ja mogę powiedzieć jako przede wszystkim polski obywatel i mieszkaniec województwa podlaskiego, że na pewno lżej mi troszeczkę na sercu, że ten rząd dokonuje jakiejś autorefleksji w tym kierunku, ale z drugiej strony, pani redaktor, mimo młodego wieku za długo jestem w polityce, żeby wierzyć tylko deklaracjom. Jeśli zobaczymy kolejne tony sprzętu wojskowego, które będą ściągane do Polski, jeśli zobaczymy, że jednostki wojskowe, które rozwijamy, także chociażby i na ziemi łomżyńskiej przecież, i grajewskiej, i kolneńskiej, są kontynuowane, ta rozbudowa Wojska Polskiego postępuje, to wówczas mnie pani redaktor na przykład za kilka miesięcy zaprosi, to powiem, że tak, to jest dobry kierunek i dobrze, że on się dzieje. Na razie to są deklaracje. Jeśli przekują się w czyny, to będzie okej.
Bardzo sceptycznie pan poseł do tego podchodzi. Postawicie czerwone światło unijnej polityce migracyjnej i zablokujecie wejście w życie tak zwanego paktu migracyjnego?
Jeśli będzie to możliwe, to oczywiście, że tak. Ja również deklaruję, że jeśli zostanę posłem do Parlamentu Europejskiego, zawsze będę głosował przeciwko tego typu pomysłom jak pakt migracyjny. To jest jakieś szaleństwo, to znaczy ci migranci, którzy chociażby dzisiaj szturmują naszą granicę, słyszymy, że ostatnio zaatakowali nożami naszych żołnierzy. Jak my możemy tych ludzi tutaj przyjmować, skoro oni są niebezpieczni? Jak możemy powiedzieć mieszkańcom Polski, naszego regionu, że mają żyć w otoczeniu tych niebezpiecznych ludzi? Zadaniem państwa polskiego jest przede wszystkim ochrona własnych obywateli. Jeśli chcemy chronić swoich obywateli, to nie możemy zgadzać się na jakiś taki terror w postaci przymusowej relokacji, a to jest terror jednak, i nie możemy pozwolić na to, żeby nasze miasta wyglądały tak jak miasta zachodnie, chociażby angielskie czy francuskie, w których na przedmieściach ludzie boją się dzisiaj wychodzić po zmroku.
I z takim właśnie planem idzie pan do Parlamentu Europejskiego?
Również takim oczywiście, również takim.
Również, więc co jeszcze?
No przede wszystkim są takie kwestie fundamentalne dzisiaj, bo Unia Europejska z tej takiej bardzo interesującej wspólnoty wolności zamienia się w troszeczkę super scentralizowane takie państwo europejskie, które ingeruje w co mamy jeść, jak mamy żyć, czy mamy ogrzewać swoje domy, jak mamy je remontować, czy mamy płacić, jak mamy płacić. No widzimy, słyszymy dzisiaj tak. Chcą nam narzucać walutę euro, chcą likwidować polską walutę.
Ryszard Petru mówi, że to jest bezpieczeństwo.
Mhm.
Nie wiem, czy pan o tym słyszał. Waluta euro.
No nie wiem, nie wydaje mi się, pani redaktor, ja...
Również kandydat do Europarlamentu, więc to też pokazuje, jak zdania kandydatów są bardzo podzielone.
No, mamy demokrację w Polsce, więc mają prawo być podzielone, ale myślę, że nie wydaje mi się, że jeśli kiedykolwiek Rosja na przykład zaplanuje atak na państwa bałtyckie, to zniechęci do tego fakt, że jest tam waluta euro wprowadzona, choć mam nadzieję, że tego czasu nie dożyjemy. Natomiast absolutnie jest tak, że tu chodzi również o wzrost cen, który nastąpi na Suwalszczyźnie. Mieszkańcy sygnalizują, pokazują mi sklepy pełne Litwinów, dlatego że po wprowadzeniu euro po prostu tam się zrobiło drożej niż w Polsce. No ale również takie kwestie chociażby jak ograniczenie płatności gotówkowych, jak mówienie nam o tym, że będziemy musieli przymusowo remontować swoje mieszkania i domy w ramach dyrektywy budynkowej, że będziemy musieli wszyscy przymusowo niebawem jeździć samochodami elektrycznymi, że na przykład, nie wiem, nie będzie można wszystkiego jeść, bo słyszę o pomysłach opodatkowania na przykład mięsa. No nie na taką Unię się pisaliśmy. My jako Polacy jesteśmy jednak wolnościowym narodem I ja na przykład uważam osobiście, że trzeba dbać o środowisko. Sam staram się tego przestrzegać i segregując odpady, nie śmiecić nigdzie, tak i tak dalej. Natomiast no, taki terror, wprowadzanie takiego terroru, że na przykład wszyscy mieszkańcy Unii Europejskiej mają teraz w ramach tam dyrektywy budynkowej dokonać bardzo drogich remontów swoich mieszkań i domów i na przykład wyrzucać piece gazowe, to może spowodować zubożenie naszego społeczeństwa. Po prostu biedę. No ja bym sobie tego nie życzył i będę przeciwko temu protestował, ale również z takich pozytywnych kwestii to na pewno trzeba walczyć mocno.
No właśnie, bo nie możemy powiedzieć, że Unia Europejska to jest wszystko to, co złe.
Nie, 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 nie. Dokładnie. No, na pewno trzeba chociażby zabiegać o środki unijne nam należne, tak? I pilnować, być osobą. Ja jestem takim politykiem, ponieważ jestem trzecią kadencję w naszym parlamencie. Udało mi się pozyskać wiele milionów złotych na rozwój województwa podlaskiego i chcę być teraz taką.
I ten rozwój widać w związku z wsparciem Unii Europejskiej.
Dziękujemy bardzo, to i rządowym, i Unii Europejskiej widać remonty dróg chociażby i tak dalej. I trzeba walczyć o to, żeby mieć tam reprezentantów, którzy nie będą się wstydzić wyjść, powiedzieć, jesteśmy właśnie z regionu Polski Północno-Wschodniej, zasługujemy na większe środki na rozwój.
Jako kandydat do Europarlamentu obawia się pan niskiej frekwencji? Nie jesteśmy zmęczeni jako społeczeństwo wyborami.
Na pewno społeczeństwo, panie redaktor, jest zmęczone, mówiąc tutaj z ręką na sercu, jak na spowiedzi, to absolutnie jest tak, że społeczeństwo jest zmęczone, to widać. Tak, ale apeluję właśnie, żeby jeszcze poświęcić te pół godzinki i do tych wyborów pójść, dlatego że, tak jak powiedziałem wcześniej, Unia Europejska ma dzisiaj zasadniczo coraz większy wpływ na nasze życie i warto, żebyśmy mieli tam swoich reprezentantów, którzy po pierwsze pochodzą z naszego regionu, a po drugie mają na tyle honoru i odwagi, że potrafią z jednej strony przeciwstawić się złym pomysłom, które są tam wymyślane, ale z drugiej strony będą potrafili zabiegać o pozyskiwanie środków na rozwój naszej ziemi.
I tutaj stawiamy kropkę. To wszystko w rękach wyborców. 9 czerwca, przypomnijmy, wybory do Parlamentu Europejskiego. Bardzo dziękuję. Adam Andruszkiewicz, kandydat z okręgu podlasko-warmińsko-mazurskiego, był naszym dzisiejszym gościem.
Dziękuję, polecam się.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.